Kiedyś byli daleko od szosy, teraz od światłowodu. Wsie Krośnica i Borycz na Opolszczyźnie to prawdziwy skansen telekomunikacji, żartują sami mieszkańcy. Prawie 300 abonentów napisało petycję o modernizację przyłącza do internetu, ale firma odpowiedziała, że jej się to nie opłaca.
Internet Dietera Kali miał dzisiaj dobry dzień, bo pobieranie przekroczyło megabit na sekundę. Teoretycznie może osiągnąć 2, w czasach, gdy standard to 20.
Łącze jest przestarzałe, stare, z lat 90. i to łącze nie posiada warunków technicznych do przesyłu takiej szybkości.
A tak wygląda serce krośnickiej telekomunikacji.
To, co tu oglądamy, to chyba XIX wiek.
Stąd 275 podpisów pod petycją o zmodernizowanie linii. Odpowiedź przyszła po długim czasie. Negatywna.
Przeprowadzone przez nas badania nie wskazywały na to, że ta inwestycja będzie efektywna.
Orange dodaje, że jest związane obowiązkiem dostarczenia połączenia telefonicznego abonentom, ale internetu już nie.
Jest XXI wiek, jest program unijny, który wręcz nakazuje, żeby obszary wiejskie posiadały ten internet, a my jakby jesteśmy trendowaci w tym wypadku.
Jesteśmy skazani na telekomunikację, bo nikt inny nie proponuje nam internetu takiego po przewodach.
Po naszej interwencji Orange zapowiedziało kolejne badanie opłacalności inwestycji.
Zobaczymy, jakie będą wyniki w tej chwili. Być może coś się zmieni, ale nie możemy niczego przesądzać.
Mieszkańcy Krośnicy wyliczyli, że na światłowodzie do ich wsi Orange zarobiłoby ponad 4 miliony złotych w 20 lat. Obawiają się tylko, że firma nie myśli w tak długiej perspektywie.